Cześć, z tej strony Aslani. Kolejny odcinek z gry WAKFU Online. Trochę na początek malutkie sprostowanie, bo nagadałem trochę bzdur na temat bonusów, które dostaje się podczas walki. Może ja pokażę i zawalczę z przykładowym kotem. Tak, te bonusy nie dostaje się tam w losowych, czy losowo, tylko dostaje się, jeżeli szybko wykonujemy swój ruch. Tutaj mamy taki pasek. Jeżeli ten pasek dojdzie do końca, no to dostajemy właśnie te bonusy. Może mi się uda ten bonus dostać jakiś. Aha, teraz dobra, nie mogę się ruszyć. Zabijemy sobie te koty. Ej, wytrzymałe są strasznie. Tak, jak widać ten pasek się nam tutaj zwiększa. Dobra, zabijemy sobie tego kotka. I tego też strzelimy. Się cofniemy. Ach. I nie możemy się ruszyć. Czasami mamy 60% szansy, żeby odejść od przeciwnika, żeby się od niego odsunąć. To dlatego właśnie tracimy ruch. Jeżeli nam się nie uda, no to właśnie tracimy ruch, no i nie możemy już więcej nic zrobić. Pyk. I pyk.
O, właśnie dostaliśmy bonus. Tak to działa. Generalnie. Kot teraz dostał bonus. Koty też dostają bonus, co ciekawe. No dobra, tą walkę już mam za sobą, czyli tak to działa, tak działają te bonusy. Właściwie wyczytałem to. Trochę sobie poczytałem między odcinkami. Druga sprawa to nie pokazywałem właściwie najważniejszej rzeczy, bo zupełnie o tym zapomniałem. Nasze statystyki. Bo są tutaj statystyki w postaci takiej rzeczy jak odporności. Tylko działa to trochę na innej zasadzie. Znaczy, tak, mamy tu odporności na żywioły, to woda, powietrze, ogień itp. Mamy statystyki takie jak, znaczy umiejętności. Mamy takie health points, czyli to nam dodaje życie. No tak, mamy tutaj 5 punktów co poziom dostajemy. Możemy je rozdać w którą tam umiejętność chcemy, plus jeszcze 5 punktów do umiejętności tych pasywnych lub aktywnych. Ja używam bardziej te pasywne, bo wydaje mi się, że bardziej się opłacają. Już sobie tutaj dodałem 2 punkty wcześniej. A z tych tutaj statystyk, z umiejętności tych ogólnych, to tak, mamy no, health points, życie. Dodge to jest właśnie mamy większą szansę, że możemy odejść od przeciwnika, gdy do nas podejdzie. Kit skill redukuje poziom przedmiotu wymagany? Coś takiego? Nie wiem, jak to działa jeszcze. Movement points to wiadomo, dodatkowy punkt ruchu. Trzeba zauważyć, że na przykład, żeby wziąć tą umiejętność, żeby dodać w tą statystykę, nazwijmy to tak, to musimy wydać 100 punktów, czyli trzeba trochę nazbierać, jak na poziom dostaje się 5. I tak, A żeby wzmocnić nasze obrażenia, musimy pakować w takie statystyki jak siła, to jest jedna z, która odpowiada właśnie za obrażenia od, jak to się nazywa? Natury. Czyli ta na przykład odpowiada magii ziemi. A my chyba nie mamy magii ziemi. Znaczy nie. Magię ziemi akurat mamy. Ta inteligencja odpowiada magii ognia. Willpower to jest coś dla magów chyba. Nie wiem do końca. Range to jest zasięg spelli. Wydaje mi się. Zwiększa zasięg spelli. Inicjatywa, no to szybciej się ruszamy podczas... Znaczy jest większa szansa, że będziemy pierwsi w walce. Lock, to nie wiem właściwie, jak to działa. Chyba zmniejsza szansę, że przeciwnik może od nas odejść, gdy do nas podejdzie, albo my do niego podejdziemy. To samo. Na to samo wychodzi. Critical hits, no to wiadomo, zwiększa krytyki. Sobie tutaj wpakowałem jeden punkt. Action points, no to zwiększa action points. Tutaj też warto zauważyć, że 150 punktów jest potrzebne. Agility zwiększa magię powietrza. To jest jedna z magii, którą właśnie posiadamy. O ile się nie mylę. Teraz magia... Tak, magia powietrza. Szansa. Każdy punkt... Aha, to jest do magii wody. Percepcja. Zwiększa szansę, że znajdziemy niewidzialnego. Wykryjemy niewidzialnego. Coś takiego. No i blok to jest... Zwiększa szansę, że odparujemy jakiś atak. Tak, ja sobie dodałem 5 punktów inteligencję, czyli dodaje mi obrażenia magii ognia. Już tutaj mam 6% dodatkowe do obrażeń, czyli do tej ognistej strzały. Dodałem sobie też critical hits, 1 punkt. Kosztował mnie aż 15 punktów.
Tych, które dostaje się na level. I tak, i z tych umiejętności pasywnych i aktywnych, tak jak mówiłem, ja sobie dodałem w pasywne, bo wydaje mi się, że bardziej się opłaca. I dałem sobie w umiejętność, która zwiększa mi co każdy punkt zasięg i obrażenia krytyczne. Znaczy zwiększa krytyka po prostu. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o statystyki. Tu jeszcze są jakieś rzeczy typu mechanik, mechanical damage, kit skill. Nie wiem, o co chodzi. Są jakieś drugorzędne? Nie wiem, to może się dostaje potem. No dobra, to wszystko, jeśli chodzi o statystyki. Dobra, trochę się nagadałem na początku. Co w tym odcinku planuję zrobić? Mamy questa, żeby dołączyć do jakiejś... Żeby stać się członkiem miasta. Już wyczytałem, że trzeba stać się członkiem jednego z miast. Są 4 miasta. Może ja pokażę na mapie. Tak jak... Tak, mamy Bontę, Brakmar, Sufokia i Amakna. No i musimy do jednego z tych miast dołączyć i staniemy się właśnie członkiem tego miasta. No i tam są jakieś uprawnienia. Jeszcze dokładnie nie wiem, o co chodzi, bo tam trochę niejasno było napisane. W każdym razie ja sobie dołączę do Bonty, a do Bonty się idzie... To jest chyba tu? Tak, kanon do Bonty. Jakiś tam jest transport do Bonty. Musimy iść cały czas w tamtą stronę. Wow, długi ten most.
O, już się przestraszyłem, że nie włączyłem jakiegoś stopera. No dobra, i przechodzimy przez te drzwi. Dostałem doświadczenie za to. Wow. Super. Są jakieś potwory. Aha, i odkryłem taką rzecz, że dostajemy losowo jakiś quest na zabijanie jakichś określonych potworów. No i musimy to zrobić w odpowiednim czasie. Właśnie tutaj czas nam leci. Jakiś tu się quest nam uaktywnił. No i czas ucieka, żeby zrobić ten quest, ale nie będę tego questa robił. Muszę się tutaj zgłosić do tego? Tak, jestem gotowy, żeby stać się mieszkańcem Bonty. Jestem pewien. Dobra, dostałem paszport. Teraz muszę iść dalej w stronę miasta. Tak w ogóle nie wiem, ile jeszcze będzie tych odcinków z tej gry. Wydaje mi się, że to będzie jeden z ostatnich. O ile nie ostatnim. Z tego, co czytałem, no to już tutaj nie ma wielu questów. Wiem, że są jakieś questy w podziemiach, coś takiego. Czy questy w podziemiach. No coś tam jest do zabijania w podziemiach. Jakieś takie wyprawy, ale to wydaje mi się, że bardziej na party. A ja chyba nie mam żadnej osoby, żeby zagrała jeszcze w tą grę. Chociaż nie wiem jeszcze. Dobra, idziemy. Muszę z nim pogadać, żeby przejść. Dobra. No i idziemy dalej. O, co się stało? Czemu ona? No dobra, już idę w dobrą stronę. Kanon tu Bonta. Jak to działa? I co? Nic się nie stało? O, aha, ale fajne. Genialne.
Dobra, teraz z tą sową muszę pogadać. Dobra, teraz muszę porozmawiać z jakimś Jonkiem. Jak to wygląda na mapie? Gdzie jest jakiś Jonk? Tu jest coś. Clan member Jonk. Może tam. No to już kawał drogi. Podobno w tej grze da się jakieś materiały wydobywać, minerały. Coś takiego. Aczkolwiek sama gra wydaje się, że mało gra w nią ludzi. Akurat teraz kompletnie nie ma ludzi, bo nagrywam to całkiem... Jest teraz całkiem późna godzina, bo nawet wam powiem, że jest pierwsza godzina. A ja nagrywam let's playa z WAKFU Online. No, ale ja tak lubię w nocy coś sobie nagrywać. Wow, ależ dużo tych ptaków tutaj stoi. Ciekawe, czy mogę atakować je. Nie mogę? You have to subscribe if you want to complete this action. Chyba muszę stać się członkiem, czy nie członkiem, tylko mieszkańcem tego miasta. To jest ten Jąk? Tak, to jest ten Jąk. Ja chcę z nim pogadać. To. I to tyle? No i co ja mam teraz zrobić? Ask Young or Boss Owl to teleport you to the room. O, nie chciałem tego znowu. Tok. Co my tu mamy? Nie rozumiem. Jakieś fundusze miasta? Ciekawe. Właściwie nie wiem, gdzie teraz iść. Mogę atakować te? Nie, nie mogę tych atakować.
No dobra, trudno. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, może w następnym odcinku się dowiem, dlaczego nie mogę nic tu atakować. Nie wiem, może czegoś jeszcze nie zrobiłem do końca, ale już wykonałem ten quest. Już nie mam go tutaj. No nie, nic nie mogę atakować. To jest jakiś gracz. No nie wiem, jeszcze jednego questa mam w. To jest tawerna. W tej lokacji centralnej. To się nazywa Astrup? Czy coś takiego? Tak, Astrup. Dobra, czyli to już mam załatwione. To gdzie ja mam? Czy ja czegoś nie zrobiłem? Teraz jeszcze raz pójdę do tego Jonka. Czy jak on tam się nazywa? Bo wygląda na to, że nagroda za tego questa nie doszła do mnie. W ogóle tu mogę na kogoś głosować. Nie wiem, o co chodzi. Ciekawe. Nie mogę już z nim gadać. Boss Owl. Mogę jeszcze z jakimś Boss Owl pogadać. Żeby przeteleportował mnie gdzieś? Do jakiegoś pokoju? Boss Owl był chyba tam na początku. Jeszcze sobie tam pójdę. A co tutaj się świeci? A, to jest wejście gdzieś. Nie wiem gdzie. Może do jakiegoś dungeona. Generalnie powiem wam, że gra się trochę nudzi, ponieważ nie ma tutaj za bardzo questów. I nie ma co tak robić, bo tak ciupać bez powodu potwory to tak sobie.
Dobra, tu jest ten... Aha, okej, czyli tu nic nie mogę zrobić. No dobra, wrócę się do tej centralnej krainy. No, wchodź tutaj. Juuu. A tutaj mogę coś atakować? Tam jest świnka jakaś. Tu chyba mogę. To na koniec jeszcze sobie zawalczę z jakimś przeciwnikiem, który tutaj pewnie jest. Może nie zginę. Nie ma tu żadnych potworów. Tam była jakaś świnka chyba. Czy ona jest martwa? Ona jest martwa. A, chcę tak bardzo tutaj zmierzyć się z tymi potworami, co są tutaj. Ale nie ma żadnego akurat. No, a jak tu? Nie mogę się wrócić? A, mogę, dobra. Trzeba było podejść pod drzwi. Ci tutaj maszerują twardo? Może tutaj są jakieś potwory? O, jest świnka. 8. poziom. Dobra, zawalczymy z nią. Zobaczymy, na co cię stać, świnko. 62 życia. Ależ damage robię. Nieziemski. Przyczłapała tutaj świnka. Podeszła, uderzyła i odeszła. Nieźle.
Dobra, myślę, że to tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy będą kolejne. Jak coś znajdę ciekawego, to myślę, że włączę nagrywanie i wam po prostu pokażę. I to będzie następnym odcinkiem, cokolwiek to będzie. W każdym razie to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.